No cześć, tutaj IndyStarCraft, oczywiście zapraszam na kolejny turniej, jaki dzisiaj możemy sobie poglądać. Dzisiaj do zmiany jest WardiTV Monday, edycja 15, na naszym ekranie Krystianer, Krystian Szczęsny, zawodnik teamu Offside Esports. Chyba jedyny Polak, jakiego zaobserwowałem w tym turnieju. No i z drugiej strony Arrogfire z Francji, który, jak wiemy, bardzo, bardzo lubi grać proxy robo w PvP, a na tym patchu, jak wiemy, jest to jeszcze mocniejsze. No i zobaczmy, jak tam dzisiaj Krystianer <clears throat> się zaprezentuje właśnie jako jedyny Polak, jakiego mamy dzisiaj do poglądania, jak dobrze patrzyłem. No nie jest lekko. Naszych gladiatorów nie za dużo czasami bierze udział. Aurel, siema, witam mocno. Dobra, zobaczymy tak, czy Polska <laughs> będzie górą. Tak sobie patrzę jeszcze po drabince, widziałem, że bardzo, bardzo w nocy Rogue był jednym z pierwszych zapisanych graczy i widzę, że bierze udział. Mamy Max Paxa, Klasika, Skillousa, Biana, Solara, Kreatora, Rianga, Hero właśnie, o i tutaj to Hero będzie grać ze zwycięzcą tego spotkania, czyli pewnie pójdziemy śladem PvP. Tutaj oczywiście na jednym gatewayu warto zauważyć, że gra... Oj, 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 oj. <laughs> Jak próbował złapać Arrogfire polską probę, ona się cudem wymknęła. Trochę mieliśmy szczęścia. No i tutaj Krystianer będzie musiał jakoś uciec. Pytanie, czy się uda. Nie, no uda się. Ładnie, ładnie. Dał radę, wyklikał, jak należy. Wzajemnie zawodnicy się mogą tutaj, jak widać, blokować, czy pylonem, czy probą. No, Krystianer aż pylona z wrażenia postawił. Witamy Luke MM. Jak widać, pylon zagrany. Troszeczkę pomikrować, żeby złapać tego zelota trzeba będzie. No widzę, że Krystianer to się nie cacka. Spodziewałem się, że to Arrogfire zrobi proxy robo, że szybko będzie chciał spróbować się rozprawić się z Polakiem, a tymczasem to Krystianer jednak się wykaże ofensywą. Stalkery przygotowane już właśnie nadchodzą.
Zelota złapany. No, no, no. W idealnym scenariuszu ta Oracle teraz by zrobiła głębia w parapet Stalkery, ale <laughs> nie sądzę, żeby tak kliknął Francuz. Dobra. No są aż dwie baterie, to nie będzie taka prosta historia. Do tego wszystkiego zaraz Void Ray przybędzie, ale mam wrażenie, że będzie ta przewaga siły polskiego zawodnika. Zobaczcie, że Arrogfire dodaje baterię. On, czyli Arrogfire, chyba kompletnie nie wiedział, że nadchodzi uderzenie. Tutaj oczywiście dobra obrona w postaci Stalkerów i baterii. Tutaj jeszcze ten Void Ray stanowiący pewne problemy, ale Krystianer przywołuje jednostki. No i teraz oczywiście awantura z Void Rayem. Są bateryjki na wzniesieniu, więc trzeba to respektować jeszcze przez chwilę, dopóki nie pojawią się inne jednostki. Swoją drogą tutaj adeptka próbuje się przebić przez baterię, też ciekawie wygląda. No, no, no. Ładnie. Stasis Ward zaatakowany. Adeptka przebija się przez barykadę. Nie wiem, czy będzie jakieś wejście, ale Stalkery idą się zająć adeptką. No jest jako taką. Tak, ta adeptka wyparowała. No i teraz Stalkery Krystianera mogą iść przez mapę. <laughs> Nie no, chyba mięciutko, chyba łatwo. Takie tango lewo, prawo, lewo, prawo. Można też po prostu celować we wrogie Stalkery i dokładnie tak też się dzieje. Void Ray zniszczony i marzenia Francuza też GG. Potężne zwycięstwo. No i o to chodzi. Lecimy, lecimy na naszym ekranie Krystianer na czerwono, Arrogfire na niebieską i mapa to Ultra Love. Nie wyświetla mi się dolna część drabinki, czy tylko tylu graczy dzisiaj gra w turnieju. Otóż możesz sobie policzyć nawet tam na górze, na samej górze strony z drabinką jest napisane Players 31. No i możesz sobie policzyć, czy faktycznie jest 31 graczy. Można też sprawdzić po seedach, czy któryś z nich ma 31. W sumie to ja nie widzę. <laughs> Ale tak, no tylu graczy jest, ile sugeruje drabinka. Myślę, że żadni dodatkowi nagli znienacka nie wyskoczą. Dobra, witamy, witamy. Arrogfire przybył swoją probą. No zobaczcie, że Bagieta znowu chce zagrać na jednym gatewayu. No dobra, zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Krystianer na pewno już tam się oblizał. Już sobie myśli pewnie, kurczę, może zrobię to samo. Może znowu go Forgate'em poszuję, będzie łatwe zwycięstwo. Szybciutkie 2-0 i mecz na Hero. Wiszu, bardzo dziękuję, siema.
I wesołych. I myk po pelonie. Robo. To jest wybór Arrogfire. Robotics Facility będzie Immortale zapewne budować. Zobaczmy, że Krystianer robi jednak swojego naturala, ale i też zaczyna budować proxy. Także w sumie to już nie wiadomo, czy on atakuje, czy on się broni. Czy ta ekonomia jednak będzie najważniejsza. Ale widać, że Arrogfire przede wszystkim chce przeżyć <laughs> początkowy etap gry, no bo zrobił właśnie i Nexusa, i zwiat halucynacją, ale przede wszystkim tego Immortala. Proby zaczynają sobie pracować. O, tutaj było jakieś anulowanie gatewaya. Interesujące. Presja nadchodzi. Będzie oczywiście uderzenie adeptek oraz tych stalkerów idących na razie środkiem. Ale, aż myślałem. <laughs> Ale idzie, ale weszedł. Jeszcze jedna próba Krystianera. Żeby może adeptki gdzieś poszły. No, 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 no.
Jest ukończenie teleportacji. Bardzo dobra zagrywka Krystianera, bo zobaczcie, że być może nawet żadna adeptka nie padnie. A i padnie ta jedna, dobra. Zdarza się, ale kolejna jeszcze nie dość, że rozwali. No, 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 no można było. Jedną z probek tutaj chyba jeszcze kliknąć, jak mnie wzrok nie mylił. A Gateway oczywiście grany również po drugiej stronie. Ale widać ewidentnie, że ma jakieś zamiary. A Arrogfire gdzieś chce pójść, coś chce zrobić, tylko jeszcze chyba sam nie wie do końca co. No na razie jest na dwóch Warp Gate'ach, to takie nawet bym powiedział, że słabe. Potencjalnie. Potem mocne podejście, tędy oczywiście jak widać kolejne uderzenie. <clears throat> No dzieje się, dzieje się. Base trade na to mówią. Wymiana bazowa. Kto pierwszy komu rozwali wszystkie proby, pylony. Pylony często się namierza też, o, żeby wyłączyć wrogowi produkcję, a tutaj już recall. No i ciekawe posunięcie. Zauważmy, że Polak ma force fieldy, aczkolwiek jego sentry szybko oddzielone od stada. No i nic nie zrobisz. O, ale Nexusa może mu rozwalić. O, to jest fajne. Ale to jest boskie zagranie, panie. Jakiś Immortal w ogóle został w polskiej bazie. No dawaj, dawaj, do końca, do końca. O, i Warp Prisma jeszcze mu rozwalił. Nie, no miazga jest. Miazgunia. Ale mikro i mikro i atakuj. Trzeba tak żywiej to często rozgrywać. Widać, że chce się związać walką Arrogfire z Polakiem. Tutaj darmowy Immortal to uczciwa cena. No i pewnie to tak. I miazgunia. Polak może miał mniejszą liczbę probek, ale za to miał drugą bazę, więc i tak w sumie była ekonomia lepsza. No i wojska więcej w ogóle. GG. Potężne zwycięstwo.